Dawaj ty stara babo. Radź sobie teraz już sam. Nagrało się z tą babą? Tak? Mamy to? Dobra.
Czy to prawda, że wyrwał pan staruszce zakupy i sfabrykował nagranie?
Tego rodzaju pytania to jest zamach na demokrację, zamach na wolne wybory. Mać, weź się do roboty w końcu. Też się weź do roboty. Już ciebie nawet nie mam siły bić. Kur! Mamy teraz taką małą burzę mózgów, przepraszam, bo musimy sobie poustalać pewne, ale dla Dziennika Narodowego zawsze znajdę chętnie czas.
Zapytać. No to świetnie, bo chcieliśmy zapytać, czy stosuje pan mobbing na pracownikach.
Yy, jak to mobbing? Mogą pójść do toalety, mogą za...
Zjeść mogą nawet?
No nie w godzinach pracy oczywiście, ale generalnie mogą, nawet powinni czasami jeść. Jeśli ktoś uważa, że tu jest mobbing, to niech podniesie rękę po prostu i sprawdźmy, czy jest mobbing, podnieście rękę. Kto uważa, że jest mobbing, niech podniesie rękę.
Chyba nie ma.
Widzi pan redaktor? Wszystko jest jasne.